Dzień dobry kochani. <laughs> Dzisiaj taki temat, jakie jest moje imię i czy to już oznacza, że jestem dorosły, że wierzący, że w wierze chodzę, tak? No, różne, różne tego typu e, rzeczy tu można na końcu dodać. E, dlaczego to jest takie ważne? Imię. E, imię, e, tak, pytamy się o imię e, i wtedy można powiedzieć, że kogoś znamy. Tak, mam na imię Janek, mam na imię Zosia, mam na imię Tomek, mam na imię Kasia, mam na imię... No właśnie. To, jak się przedstawiamy, tak naprawdę jest bardzo, bardzo ważne też w kontekście nas samych. To, jak kogoś nazywamy, też jest bardzo ważne, bo niesie ze sobą bardzo dużo tak naprawdę informacji. W Biblii też często pojawia się ten motyw, że to, w jaki sposób Jezus mówił do ludzi, tak, że mówił do nich po imieniu, tak, że Bóg mówi do nas, do każdego po imieniu, jest takim oznakiem, że nas zna, że nie jesteśmy anonimowi, że jesteśmy ważni, bo ktoś chciał zapamiętać to imię. Jak również taki mechanizm, że w zależności od tego, jak wymawiamy imię kogoś, ile jest w tym uczucia, czułości, troski, miłości, albo złości, tak, albo jakichś innych też przykrych, tak, emocji, pokazuje, jaką mamy relację z tą osobą i czy ta relacja w ogóle jest. I imię w ogóle, imię, to jak coś nazywamy, niesie dlatego też tak olbrzymią dozę informacji. Jest to takie skrótowe, takie, <laughs> tak można to nazwać, tak, że to jest takie skrótowa wersja tego, co, co i jak, czym ta osoba jest, co reprezentuje, jak ja na nią patrzę i dlaczego słucham jej bądź jej nie słucham. To jest ważne w kontekście nas, ale też osób, z którymi mamy relacje. Ludzie, którzy mają relację z Jezusem, trochę bardziej miękko wymawiają słowo Jezus niż ludzie, którzy tej relacji nie mają. Ale to tyczy się też tak tego ludzi, którzy są nam bliscy w ogóle, ludzi, którzy są w pracy, ludzie, którzy są dalej, ludzie, którzy są sławni i nam imponują, tak? Wtedy też to słychać w, w głosie, jak mówimy ich imię, albo jak kimś pogardzamy, czy no, bardzo, bardzo dużo informacji zdradza to, jak mówimy czyjeś imię.
Ale trzeba pamiętać też, że jak jesteśmy mali, to mama, babcia, ciocia, tata, wujek, dziadek, brat, tak mówią do nas jakoś. Na przykład, tak, no ja mam <laughs> na imię Katarzyna, ale tak, no wszyscy do mnie mówią Kasia. Jakoś dziwnie, albo nie dziwnie, tak, nikt do mnie nie mówi Kaśka, ani Kachna, a znam takie Katarzyny, które właśnie są w ten sposób nazywane potocznie. Do mnie jakoś nikt tak się nie odnosi. Spotykam się z wieloma ludźmi, szczególnie tak jak byłam młodsza i naprawdę raczej imię Kasia to było to, które do mnie akurat tak pasowało. Osobą, która mówiła do mnie inaczej, mówiła do mnie Kasieńko, to był mój dziadek, i który na przykład, nie pamiętam, żeby mi powiedział, że mnie kocha, ale to, w jaki sposób wymawiał to Kasieńko, tak, było dla mnie no, największym wyrazem miłości, jaki, no, domyślam się dziś, że na jaki było go w ogóle stać, żeby to przemycić jakoś, tak, te swoje uczucia. Więc to jest taka informacja, czyli jak jesteśmy mali, kolejna informacja dotycząca imienia, tak? Czyli jak jesteśmy mali, to nazywa się nas inaczej a, niż jak jesteśmy dorośli. A, dużo imion a, jest z tych tak zwanych poważnych, długich, czyli tak, no właśnie Katarzyna, Zuzanna, Marianna, czy Wiesława, Mirosława, tak? Wiesław, Mirosław, Jarosław, Krzysztof. A zamieniamy to na skróconą formę. Niektóre imiona jak Marcin, Jan, no one są przedłużane, tak? Czyli jest Marcinek, Janek, ale chodzi o ten element taki, że inaczej się mówi do dziecka, a inaczej się mówi do osoby dorosłej. I w Biblii wielokrotnie, tak, pojawia się też ten element imienia. Tej, że to imię się zmienia w momencie, kiedy zmienia się nasza misja, zmienia się nasz los, zmienia się, tak, Bóg też zmienia imiona, tak? Paweł był Szaweł, ale w momencie, kiedy stał się kroczącym za Jezusem już był Pawłem, a jak wybijał chrześcijan, to był Szawłem. Piotr był kiedyś Szymonem, ale to na, to jest, ale mamy stolicę Piotrową, tak, na Piotrze jest zbudowany kościół, a nie na Szymonie. E, mamy też taką e, sytuację, e, kiedy e, młody Samuel, tak, e, który był pomocnikiem Helego w świątyni, e, budził się, bo słyszał, jak ktoś woła go po, po imieniu, e, i on zawsze wstawał i szedł do tego Helego i mówił, e, oto jesteś, wołałeś mnie. Hele tak na to, że przebudzony, że nie, nie, nie wołałem cię, e, idź spać, tak, w pewnym momencie mu mówi, że to Bóg do ciebie mówi, więc następnym razem, jak usłyszysz swoje imię, powiedz, mów Panie, bo sługa Twój słucha. I to też jest takie, tak, wezwanie, że Bóg do nas mówi po imieniu, On nas zna. Pytanie, którego imienia dziś używamy i czy możemy się z Nim spotkać. Relacja z Bogiem tak naprawdę nie jest dostępna tak świadomie z pozycji dziecka, z pozycji osoby niedojrzałej, bo Bóg jest za bardzo paradoksalny. Dziecko tego trochę nie jest w stanie zrozumieć, nie jest w stanie sobie wyobrazić, że Bóg jest dobry, a nie wiem, zsyła na kogoś potop, żeby potopić ludzi, a nie rozumie, że śmierć, kiedy ktoś znika i będzie go brakować, ma być cudownym momentem narodzin dla Pana Boga. Jest mu trudno to wszystko ogarnąć. Dziecko, dziecko jest proste, dlatego potrzebuje dorosłych, którzy przytulą, którzy będą takim transferem Bożej miłości tu na ziemi dla niego. I tak samo jest z tym naszym wewnętrznym dzieckiem. Nasze wewnętrzne dziecko, jeżeli w nim, z, niej, z tej pozycji się komunikujemy ze światem, będzie nam bardzo trudno skomunikować się z Bogiem i się z Nim połączyć. Mimo że Jezus tak zachęca, żebyśmy byli jak dzieci, ale to chodzi o tą ufność, o tą otwartość, o to, że dzieci a, trochę tak bezrefleksyjnie we wszystko wierzą i, e, i przyjmują. No my jak jesteśmy dorośli, to właśnie kombinujemy, tam coś tam próbujemy zhandlować. Tak, ta relacja z Bogiem rzadko jest taka czysta, czysta. Dzieci są dużo prostsze. I o tą prostotę chodzi Jezusowi, a nie o to, żebyśmy byli w pozycji dziecka, jeśli chodzi o nasz stan psychiczny. Nawet w hymnie do miłości na samym końcu, no tam tuż przed zakończeniem, tak, a największa z nich, tak, są trzy cnoty, wiara, nadzieja i miłość, a największa z nich miłość, to tuż przed nim jest taki fragment o tym, że Właśnie, żeby tak kochać, żeby zrozumieć ten paradoks tej miłości, a wiemy, że Bóg jest miłością, więc tak niektórzy twierdzą, że hymn do miłości można by słowo miłość zamienić na Bóg i też by działało. Ale chodzi mi o ten element, że tam jest powiedziane, że póki byłem dzieckiem, myślałem jak dziecko, zachowywałem się jak dziecko, ale odkąd stałem się mężem, tak, odrzuciłem wszystko, co dziecięce. I to chodzi też o to, że odrzuciłem to dziecięce imię, że przestaję myśleć o sobie jak o małej Kasi, tak, czy małym Tomeczku, Marcinku, Wojtusiu, Zosi-, Zosieńce, tak? Tylko zaczynam myśleć o sobie jak o, z pozycji dorosłej, podejmującej decyzje, analizującej, będącej w zgodzie z własnym sumieniem, osiągającej cele, wybierającej miłość do Jezusa, wybierającej posłuszeństwo. Chodzi o postawę dorosłą, kiedy ja biorę odpowiedzialność, biorę na siebie też konsekwencje, nie uciekam od tego i wybór, tak, że będę kochać tak, jak mówi hymn do miłości, że będę coś robić tak, jak mówi mi Pismo Święte. E, oczywiście nie zawsze nam się uda, coś tam się noga powinie i tak dalej, i tak dalej. E, zauważmy, że też jak wchodzimy w relacje, nie tylko w małżeńską, ale też taką partnerską, tak, czy, czy narzeczeństwo, e, czy po prostu się za-, zaczynamy z kimś spotykać, bardzo często jest tak, że nadajemy tej osobie imię. Że y, bardzo często ta osoba przestaje być, nie wiem, y, Zosią, Sylwią czy Markiem y, i nagle się staje koteczkiem, y, tak, misiem, kruszynką, żabu, żabusiem, kwiatuszkiem, słoneczkiem, y, tak, i całym innym zwierzyńcem. Kto co tam lubi. Po to też, że, żeby tak jakby podkreślić właśnie to, że to, ta osoba jest moja, tak? No tu wchodzi element zawłaszczenia i, e, gdyby, który, i, i odbieranie wolności, <laughs> który tak wiadomo, już pewnie już mawiałam, tak, przy, też przy miłości i schematach, e, no mamy być wolni, tak, niezależnie od tego, jak bardzo kogoś kochamy, mamy to robić w wolności dla siebie i dla tej osoby. Czyli relacja ma opierać się na tym, że ty chcesz być ze mną, bo ci dobrze i ja jestem z tobą w wolności, bo też chcę.
Nawet jeśli to jest małżeństwo, nawet jeśli tak, jest to jakaś inna forma, to ten akt woli, ponieważ miłość jest aktem woli, jest bardzo ważny i nie zapominajmy o nim. Dlaczego to imię też jest ważne co do na przykład autorytetów? Bo imię to jest oczywiście, tak, właśnie Kasia, Katarzyna, ale imię to jest też żona, mama, tata, tak, dziadek, czyli rola, w którą wchodzę. I bardzo często tak jest, że rodzice nas wychowują w takiej konwencji, że rodzic to autorytet i zawsze trzeba się z nim zgadzać. Potem dorastamy, jesteśmy już dorośli właśnie, a to dalej tak działa, że jest nam trudno na przykład coś powiedzieć mamie czy tacie, zwrócić im uwagę, no bo się y, dzieci i ryby głosu nie mają, tak? E, no dobrze, tylko ty już jesteś dorosły dziś, a więc dziś a jest to relacja dużo bardziej partnerska, bo ty masz swoją rodzinę, ty masz swoje dzieci, swój rozum, swoje życie, odpowiedzialność i konsekwencje i nie należy tak jakby tak pozwalać na to, żeby rodzice, dziadkowie, teściowie czy ktokolwiek wchodzili w to z buciorami. W imię autorytetu i tego, że się dorosłym ludziom tam iluś rzeczy nie mówi. No to też pokutuje przy pracodawcy, bo tak pamiętamy, że pracodawca to taki nasz firmowy rodzic. I ja zawsze zachęcam na, na terapiach, które prowadzę, żeby robić sobie takie ćwiczenie. Po pierwsze, że zastanawiać się, czy ten mój rodzic byłby moim przyjacielem, gdybyśmy się spotkali tak po prostu. I zamienić też, tak jakby nie mówić w myślach, ani tak jakby przy tym całym takim ćwiczeniu, tato, mamo, tylko po prostu po imieniu, nie wiem, Grażynka i, i Janusz, tak, to byłoby tak <laughs> modnie teraz. I zastanowić się, czy powiedziałbym tak do drugiej dorosłej osoby, która po prostu ma zwyczajne imię, a nie jest autorytetem w mojej głowie, bo jest mamą czy tatą. Czyli na przykład, nie wiem, krępuję się, żeby powiedzieć, żeby zwrócić uwagę mamie, tak swojej, że no mamo, nie odnoś się, nie wiem, tak do mojego dziecka, tak, do, do swojej wnuczki, bo ja ją uczę inaczej i to jest poza, jak gdyby, no nie życzę sobie, żebyś na przykład tak robiła, tak. No, a pytanie jest, czy gdyby to była twoja koleżanka, właśnie Grażynka, to czy byś nie podeszedł, nie podszedł, nie podeszła i nie powiedziała: Grażynka, słuchaj, no chyba, chyba oszalałaś, że się tak zachowujesz w stosunku do, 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 mojego, do mojej córki czy syna. No ja sobie nie życzę, więc bardzo cię proszę, tak, nie mów tak do niej, ani nie rób, bo to tak ją krzywdzi, czy jest wbrew standardom, które ja utrzymuję jako wychowanie. I myślę, że wtedy nie mielibyśmy problemu. A to dlaczego mamy blokadę i problem, kiedy chodzi o naszych własnych rodziców? Właśnie dlatego, że tam jest naleciałość autorytetu. Na, wyuczone, że jak mówimy mamo czy tato, to jest ten, e, ta blokada, że ja wielu rzeczy nie mogę, bo oni mnie tak wychowali i tak mnie nauczyli, że wielu rzeczy nie mogę powiedzieć. Więc zachęcam do treningu <laughs> zdejmowania blokady. Nie chodzi o to, żeby być chamskim w stosunku do rodziców i nie okazywać im szacunku, tak? Czy czci, tak jak mówi Pismo Święte i, i dziesięć przykazań. Chodzi o wolność wyrażania siebie i patrzenie na siebie jak na, z pozycji dorosłej i z, tego, z tej pozycji komunikowanie się z rodzicami, nawet własnymi, i pilnowanie też, żeby nikt do nas nie mówił właśnie takich imion, których nie chcemy mieć. Takich, nie nazywał nas w taki sposób, w jaki nie chcemy. Tak? Bo imię też, imię też jest taką etykietką, tak? A więc szanujmy i dbajmy o to, żeby ta część, która nas o, jest taką, takim jednym z pierwszych widocznych elementów nas, był traktowany poważnie, tak? Wiadomo, że w dzieciństwie też słyszeliśmy, jesteś głupi, jesteś gruby, jesteś taki, siaki, owaki. Często przyjmujemy to za prawdę i żyjemy tym, jakby to dalej tak nas określało. Sprawdzić, sprawdźmy tak w sobie, co, co w nas, co, jakie nasze imiona, jakich imion używamy, gdzie warto byłoby zrobić przegląd i może inaczej nazywać ludzi. Po prostu nazywajmy rzeczy i ludzi po imieniu i stawajmy w prawdzie. I szanujmy swoje granice również w tym, jak się ktoś do nas zwraca. Z Panem Bogiem. Pozdrawiam.